Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawdę w banalny sposób można przygotować sobie w domku zakwas na chleb. Do przygotowania naszego zakwasu chlebowego będziemy potrzebować przede wszystkim mąkę żytnią i ugotowaną, ostudzoną wodę oraz jakiś naprawdę bardzo duży słoik, łyżkę drewnianą do mieszania. Zapraszam na film.
Do słoika dajemy sobie jedną szklankę żytniej mąki i dajemy sobie pół szklanki ugotowanej, ostudzonej wody. Dokładnie wszystko razem mieszamy.
Konsystencja, pokażę Wam, ma wyglądać o tak, w taki sposób. Ma być to taka gęsta papka, po prostu dobrze rozmieszana woda z mąką, ale żeby to nie było za luźne, ani za gęste. No taka musi być konsystencja średnia. Kiedy mamy już mąkę porządnie wymieszaną z wodą, jak widzicie, ja założyłam sobie papier ręcznikowy i gumeczkę na samą górę słoika. Nie bójcie się, papier ręcznikowy spokojnie przepuszcza powietrze, więc wasz zakwas będzie oddychał, powietrze będzie się dostawało. Teraz co robimy, to wkładamy sobie ten słoiczek do piekarnika na caluśką noc. I jak widzicie, włożyłam sobie zakwas do piekarnika i pod spód słoika dałam naczynie. Tylko po to, że gdyby zakwas zaczął mi gwałtownie rosnąć, to przynajmniej będę miała pewność, że wypłynie on właśnie na ten pojemniczek, a nie okida mi całego piekarnika. Jutro wrócę i pokażę Wam, co robimy kolejnego dnia. Mamy dzień drugi. Jak widzicie, zakwas dużo mi nie urósł, ale tym się kompletnie nie przejmujemy. Teraz będziemy dokarmiać nasz zakwas.
Dodajemy sobie pół szklanki mąki żytniej i kilka łyżek przegotowanej, ostudzonej wody. I ponownie to wszystko razem mieszamy.
Zakwas mamy dokarmiony, z powrotem wkładamy go do piekarnika. Jak minie pół dnia, wrócę i mniej więcej obbadam sytuację, czy zakwas poszedł do góry, czy nie, ale jestem pewna na 100%, że zakwas mi urośnie.
Pół dnia minęło, dopiero pierwsze dokarmienie. Zakwas szaleje, robi sobie niezłą imprezę w słoiku, także u Was będzie to samo. Ale poczekajcie sobie, aż zakwas urośnie do końca słoika, czyli po sam brzeg. Jeżeli taka reakcja będzie u Was, to wtedy weźcie łyżkę drewnianą, przemieszajcie sobie ten zakwas na nowo, zakryjcie z powrotem papierem ręcznikowym. I co? Widzimy się jutro, a u Was za chwileczkę.
Mamy dzień trzeci i teraz będziemy dokarmiać nasz zakwas. Dodajemy jedną łyżkę stołową mąki żytniej i jedną łyżkę stołową ugotowanej, ostudzonej wody. I to wszystko razem mieszamy. Zakwas mamy już dokarmiony i teraz słuchajcie uważnie. Tą czynność powtarzamy przez kolejne 4 dni. Czyli przez 4 dni dodajemy po jednej łyżce mąki żytniej, troszeczkę wody, mieszamy i odkładamy nasz słoik z zakwasem do piekarnika lub w jakieś zaciemnione miejsce. Ja Was tym zanudzać nie będę, po prostu za te 4 kolejne dni wrócę i pokażę Wam mniej więcej, jak zakwas wygląda. Mamy dzień siódmy, będziemy znowu dokarmiać nasz zakwas. I dodajemy, tak jak już przedtem pokazałam Wam na zdjęciach, czyli jedną łyżkę mąki żytniej, odrobinkę wody i wszystko mieszamy. Zakwas Wam opadnie z powrotem na sam dół i bardzo dobrze. Zakwas mamy dokarmiony i teraz możemy piec nasz pierwszy chleb. Ja piekę mój chleb raz w tygodniu i raz w tygodniu mój zakwas dokarmiam. Jeżeli Wy będziecie piec na przykład chleb raz w miesiącu, to tak czy siak pamiętajcie o tym, że raz w tygodniu zakwas trzeba dokarmić. Jeśli tego nie zrobicie, to zakwas przestanie pracować i możecie go wyrzucić do kosza. Jak przechowuję mój zakwas? Przede wszystkim, tak jak na samym początku, na samą górę daję papier ręcznikowy, tak żeby zakwas oddychał i wkładam go do lodówki. I tak właśnie przechowuję zakwas w lodówce. Jeżeli macie jakieś pytania związane z zakwasem, pytajcie śmiało w komentarzach, na pewno Wam odpiszę. A ja już się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!